Dobry wieczór, drodzy przyjaciele. Nadszedł czas, aby uchylić przed wami rąbka tajemnicy chodzenia. Nasz chód wpływa na nasz organizm, a być może nawet się nad tym nie zastanawialiście. To jeden z najczęściej powtarzających się ruchów w życiu. Po tym jak nauczyliście się chodzić, najprawdopodobniej już nigdy nie przestaniecie tego robić. Wielu z was robi to w nieoptymalny sposób. Chodzi o to, że możemy chodzić w taki sposób, aby maksymalnie angażować wszystkie mięśnie. Być może w swoim życiu spotkaliście takich ludzi, którzy nigdy nie uprawiali żadnej aktywności fizycznej, nie trenowali, a mimo to mają dobrze rozwinięte mięśnie brzucha i nie mają nadwagi. Mięśnie pośladków również mają dobrze rozwinięte. To dla ciekawskich subskrybentek, które starają się powiększyć swoje mięśnie pośladków ćwiczeniami i z zazdrością patrzą na koleżanki, które nigdy w życiu nie ćwiczyły, a mimo to mają dobrze rozwinięte pośladki. Jaki jest sekret tych osób? Chodzi o to, że oni chodzą inaczej, nie tak jak my. Chodzi o to, że podczas kroku nasze mięśnie muszą pracować w określony sposób, w określonej kolejności i w określonym połączeniu. Jeśli to połączenie zostaje zaburzone, zaburzony zostaje optymalny stereotyp ruchu. Jak widzicie, tutaj na tym zdjęciu przedstawione są fazy kroku. Dzisiaj pokażę Wam, na czym polega różnica między prawidłowym a nieprawidłowym krokiem i w jakich miejscach pojawiają się błędy. Ktoś może mi się sprzeciwić. Jeden z widzów powie, ja praktycznie nie chodzę, jeżdżę samochodem. Wtedy szybko wyłącz ten film i przejdź na kanał jakiegoś autoblogera, na przykład Dawidycza, ale nawet Dawidycz, kiedy siedział w więzieniu, robił dwa tysiące pompek, dwa tysiące przysiadów codziennie i napisał dwie książki. Dlatego do chodzenia trzeba podchodzić z większym szacunkiem. Twój ulubiony Dawidycz chodził i ty też będziesz chodzić, ale poprawnie. Więc przyjaciele, co możemy osiągnąć dzięki temu krokowi? Chcecie wiedzieć, czy uda się wam schudnąć? Tak, uda się wam to. A czy będziecie mogli rozbudować mięsień pośladkowy? Też będziecie mogli. A potem? Czy uda się poprawić kondycję wszystkich mięśni? Oczywiście, że tak. Macie zapewne więcej pytań. A przepuklina? Czy będziecie mogli zapobiec rozwojowi przepukliny kręgosłupa? Dacie radę. Dlaczego? To ja was zmotywuję, dam wam motywację. Zobaczcie, dziś wyjaśnimy, dlaczego podczas chodzenia tak was chwieje. Właśnie tak, z boku na bok. Macie błędny stereotyp ruchu. Dzisiaj wam to wyjaśnię. Spójrzcie, przyjaciele.
Oto główne błędy podczas ruchu, podczas chodzenia, które czyhają na Was na każdym kroku. A więc zobaczcie. Bardzo dobrze jest na początku pochodzić przed lustrem lub nagrać film. Możecie także w komentarzach podzielić się swoimi zdjęciami i nagraniami z różnych faz kroku, które teraz razem omówimy. Zobaczcie, przyjaciele, podzielimy krok na kilka części i będziemy sprawdzać, jak dokładnie chodzimy w tych częściach, jak organizm się wtedy czuje. Czego będziecie potrzebować? Będziecie potrzebować jakiejś linii na podłodze albo przed sobą. Lustro też jest wskazane. Możecie nagrywać siebie kamerą z przodu i z tyłu. Z boku też można. Zobaczcie, oto podstawowe zmiany w kroku, które mają miejsce najczęściej. Pierwsza to ten boczny przechył. Boczny przechył pojawia się w momencie, gdy wasza noga, nazwijmy ją przednią, znajdzie się na podłodze. W tym momencie następuje nadmierne przechylenie. Widzicie? Takie przechylenie na bok w stronę przedniej nogi i przeciwległe ramię znajdzie się u góry. To pierwszy problem. Może być różnie. Z jednej strony może tego nie być, a z drugiej strony może być to wyraźniejsze. Zwróćcie na to uwagę. Kiedy nagracie swój krok, sprawdźcie, z której strony pochylenie jest większe, a z której mniejsze. To po pierwsze. Oto druga kwestia, czyhająca na nas na każdym kroku. Niebezpieczeństwo. Drugie to moment, kiedy tylna noga staje na palcach. Wielu myśli, że odpycha się dzięki temu ruchowi. W tym momencie nadmiernie przenoszony jest ciężar ciała na przednią nogę, głowa przesuwa się za mocno do przodu i praktycznie wychodzi poza linię miednicy, poza linię stopy. Przy tym nadmiernie wygina się lędźwiowy odcinek kręgosłupa, żeby ograniczyć to przesunięcie głowy do przodu. To drugie. Tak więc na początek to wystarczy. Jaka jest alternatywa dla tych dwóch ruchów i dlaczego się one pojawiają? Dlaczego pochylamy się do przodu? Zamiast mięśnia pośladkowego zaczyna pracować dolna część pleców. Dlaczego jest przeciążana? Drugie zaburzenie to właśnie to pochylenie z boku na bok. W momencie, gdy pochylamy się tutaj, zamiast napinać brzuch, brzuch w tym momencie jest rozluźniony.
Zaczyna znowu pracować mięsień czworoboczny lędźwi, jest przeciążany. Zobaczcie, co się dzieje. Przy prawidłowym kroku pośladek pracuje właśnie tutaj. Tutaj pracują lędźwie, są przeciążane. Tutaj przy prawidłowym kroku, tutaj nie narysowałem, byłem leniwy, ale wyobraźcie sobie, że tutaj jest narysowane dobrze. Spójrzcie, dla was niczego nie pożałuję, niczego. Spójrzcie tutaj. Przestrzennie musicie sobie wyobrazić, że tutaj jest taki obrót. Ramiona są na jednym poziomie. To znaczy tutaj przy nieprawidłowym kroku jest pochylenie. Zadziałał u mnie mięsień czworoboczny lędźwi. Znajduje się z tyłu, tutaj. Część narysowana na czarno, a druga schodzi w dół od dwunastego żebra. Oto ten ruch. Prawidłowy ruch to ten, z obrotem tutaj. Obrót odbywa się w ten sposób. W momencie, gdy noga wychodzi do przodu, tutaj włącza się obrót tułowia i już nie tylko mięsień czworoboczny lędźwi pracuje, ale dołączają się do niego mięśnie brzucha i mięśnie pleców, te najszersze. To znaczy, chodzi o to, że przy nieprawidłowym kroku pracuje ograniczona liczba mięśni i przeciąża się, a przy prawidłowym kroku pracuje większa liczba mięśni i każdy w odpowiednim momencie. A więc, przyjaciele, naszym pierwszym zadaniem jest usunąć to i zamienić na to. To znaczy, pochylenie trzeba zamienić na obrót. To po pierwsze. Pochylenie do przodu w momencie, gdy tylna noga staje na palcach, musimy to zastąpić. Nie musimy tego zastępować, trzeba to całkowicie usunąć. Trzeba to zrobić w taki sposób, by w momencie, gdy nasza noga staje na palcach, nie było tego pochylenia. Musi pracować pośladek. Musimy pośladek zamienić na mięśnie pleców. Widzę już, że pocieracie ręce w nadziei, że nauczycie się tego wszystkiego. Już pokazuję. Patrzcie uważnie. A więc od czego zaczniemy? W komentarzach widzę, że chcecie zacząć od... Dobrze, zacznijmy od tego. Zobaczcie, specjalnie to pokazałem. Skupcie uwagę na nogach. Oto faza kroku. Moment, kiedy tylna noga staje na palcach. Widzicie, jak stoi? Tutaj palce są uniesione. Tutaj są w górze, a tutaj opuszczone. Podczas kroku mamy taką kombinację, że tutaj tylna noga jest wyprostowana w kolanie i stoi na palcach. Tutaj, jeśli stopa całkowicie dotknie podłoża, pojawi się pochylenie i odcinek lędźwiowy się napnie. Jeśli jednak noga stoi na palcach, działają te przednie mięśnie na goleni. To jest przedni piszczelowy prostownik palców, przedni mięsień piszczelowy. Jeśli ona zadziałała, nie ma pochylenia do przodu, pośladek się napina. Jak to wygląda? Zobaczcie. To znaczy pokazuje nieprawidłowo. Najczęściej tak się dzieje u wielu osób, które mają problem. To znaczy w momencie, gdy noga u mnie stanęła na palcach z tyłu i noga jest wyprostowana, stoi na palcach, a stopa całkowicie stoi na podłodze. Tutaj będę miał napięcie w lędźwiach. Spróbujcie to zrobić, a poczujecie to samo. Pośladek nie będzie się szczególnie napinał. Wyobraźcie sobie, że robię dziennie kilka tysięcy kroków i za każdym razem moje lędźwie są przeciążane. Doznają urazu. Właśnie taki ruch. Właśnie taki ruch cały czas wykonuję. To nie jest wskazany ruch. Oczywiście z czasem z dysków międzykręgowych nic nie zostaje, a w stawach pojawia się artroza, osteochondroza, przepukliny dysków, nic dobrego. Spondyloza, spondylit, kostno-stawowa artroza, zapalenie stawów. Tak to wygląda. Tego nie trzeba robić. A co trzeba? Oto stopa. Zobaczcie. W momencie, gdy tylna noga stoi na palcach, przednia powinna to zrobić. Tutaj powinna być uniesiona. Właśnie w tej pozycji powinna stać. Kiedy ona się opuszcza, to dalej już sobie poradzimy. Trzeba nauczyć się wykonywać ten ruch, bo to jest dość trudne. W tej pozycji trzeba nauczyć się stać. Trzeba zacząć od takiego ćwiczenia. Podchodzicie do ściany, stawiacie nogę w ten sposób na ścianie. Właśnie w taki sposób. Drugą nogę stawiacie na palcach prosto. Trzeba zrobić tak. Możecie na początku trzymać się rękoma. Waszym zadaniem jest nauczyć się stawiać tą prostą nogę na palcach w momencie, gdy druga stopa stoi w ten sposób. To znaczy, to ruch nawykowy. Widzicie, jest taki moment, kiedy noga staje na palcach, a stopa od razu się opuszcza. Musicie nauczyć się trzymać ją w ten sposób w momencie, gdy noga staje na palcach. To pierwsze ćwiczenie. Początkowo możecie odczuwać rozciąganie mięśni. Wykonajcie ćwiczenie na jedną, a potem na drugą stronę.
Oto drugie. Znowu możecie to robić przy ścianie. Znowu trzymacie się rękoma. Teraz waszym zadaniem jest zrobić to jednocześnie, czyli podnieść piętę na tylnej nodze z nogą prostą i podnieść przednią część stopy tutaj. Robicie to w jedną stronę. Zmieniacie nogi i robicie to w drugą. Musicie nauczyć się robić to jednocześnie. Potem z czasem możecie próbować robić to bez trzymania się rękoma. Podnosicie piętę, podnosicie palce, podnosicie piętę, podnosicie palce. Dostosujcie odległość między nogami tak, by było wam wygodnie i by to jak najbardziej przypominało wasz krok. Z czasem wykształci się to w nawyk ruchowy, w którym mięsień łydki będzie pracował jednocześnie z mięśniem przedniej części uda po przeciwnej stronie. Widzicie taki ruch? Co nam daje? Zatrzymuje to nadmierne pochylanie się do przodu, nie pozwala zbyt mocno odepchnąć się tylną nogą do przodu. A więc, przyjaciele, to ciele, popracujcie nad tym, to bardzo ważne. Jednocześnie dodatkowo obciążacie mięśnie nóg w odpowiednim momencie. Teraz to kołysanie się z boku na bok, skąd się bierze? Zobaczcie. Powstaje w momencie, gdy odepchnęliście się tylną nogą i ta stopa opadła, a wyprostowana noga z tyłu została tutaj. Teraz trzeba tą tylną nogę jakoś przenieść do przodu, wyciągnąć. Dlatego zaczynacie sobie pomagać tym pochyleniem. Pochylacie się w jedną stronę i kiedy będziecie przenosić nogę, napinają się mięśnie z tej strony. Wychodzi pochylenie w jedną, potem w drugą stronę. Czym to zastąpić? Zastąpić trzeba to obrotem. Jak trenować? Spójrzcie. Lepiej to robić po poprzednim ćwiczeniu, kiedy już nauczyliście się wykonywać ten ruch. To jest pierwszy ruch w kroku. W tym momencie opuszczacie stopę, noga, która znajduje się z tyłu. W tej fazie, dopóki noga jest wyprostowana, stopa powinna znajdować się na górze. W momencie, gdy stopa się opuszcza, tutaj od razu noga powinna się zgiąć.
Jeśli opuścicie stopę na podłogę, ale zostawicie nogę wyprostowaną, w ten sposób przewrócicie się na bok i do przodu. Żeby do tego nie doszło, w momencie, gdy stopa się opuszcza, musicie koniecznie zacząć zginać nogę. Ćwiczenie wygląda właśnie tak. Oczywiście w ten sposób nie będziecie chodzić, ale możecie spróbować, jeśli oczywiście nie boicie się zdziwionych spojrzeń. Waszym zadaniem, na razie podczas ćwiczenia, żeby łatwiej utrzymać równowagę, jest postawić stopę całkowicie na podłodze, a drugą podnieść w ten sposób. Teraz opuszczamy stopę na podłogę, nogę podnosimy. Opuszczamy stopę na podłogę, nogę podnosimy. Możecie nawet tak podnieść, jeśli się udaje. Opuszczamy, podnosimy. To znaczy musicie wyrobić w sobie nawyk, żeby w momencie, gdy przednia część stopy dotyka podłogi, noga w kolanie zaczynała się zginać. To ćwiczenie wykonujecie w jedną i w drugą stronę. To znaczy stopa stoi, opuszczacie ją i od razu unosicie nogę tutaj. Opuszczacie, unosicie nogę, opuszczacie stopę, unosicie nogę. Mięśnie to zapamiętają i potem podczas kroku będziecie wykonywali ten ruch. Oczywiście nie będziecie podnosić nogi aż tak wysoko podczas chodzenia. Nie trzeba tak chodzić cały czas. To tylko na czas ćwiczenia. A więc, przyjaciele, mieliśmy dziś bardzo ciekawy temat. W końcu dowiedzieliśmy się, jak korzystać z nóg. Chodzicie przecież do szkoły jazdy, uczycie się korzystać z kierownicy, zmieniać biegi i pedały. Dziś zorganizowaliśmy szkołę jazdy dla waszych nóg. W końcu nauczyłem was korzystać z nóg po tylu latach chodzenia w niewłaściwy sposób. Jak myślicie, w jakim wieku nauczyliście się chodzić? W rok, w pół, kto w ile lat? Wtedy nauczyliście się chodzić. Myślicie, że w tym wieku raz nauczyliście się chodzić i to już wystarczy na zawsze? Myślicie, że w tym wieku nauczyliście się chodzić, tak? Nie. Dopiero teraz nauczyliście się chodzić prawidłowo. Chcę wam poradzić. Chodźcie powoli. Wykonujcie te ćwiczenia. Napiszcie w komentarzach, jeśli macie przyjaciół, którzy też myślą, że chodzą prawidłowo. Zaskoczcie ich tym filmem. Anżeliko Siergiejewno, okazuje się, że chodzisz nieprawidłowo. No dobrze, do nowych odcinków, jak to się mówi. Uprawiamy sport, pomagamy rodzicom. Chodzimy powolutku tu i tam. Wykonujemy ćwiczenia. Napiszcie, co u was, gdzie jesteście i jak się macie. Lubię to wiedzieć. Lato na dworze, zima minęła i znów się zbliża. Do zobaczenia w nowych odcinkach.